Tutaj jest lista podmiotów, nie wiem, czy Państwo, bo ostatnio była interpelacja pani, pani radnej, prawda, w sprawie, w sprawie tego, z kim tutaj mamy popodpisywane umowy rezerwacyjne. Nie wiem, czy pani radna odczytała, to, to wszyscy
Jak
Dostajemy to na
wiedzą, tak? No to,
najbardziej, jak najbardziej.
maila.
no, a to nie ma, że tak powiem, potrzeby.
Dostajemy.
Tutaj tylko e, podpowiem jeszcze, że będziemy mieli również endokrynologa, tak, który tutaj...
Ale to w ramach N F Z-u czy w ramach Czyli wszystko
E, endokrynolog raczej nie. Raczej nie, nie, nie wszystko.
Endokrynolog na województwo jest chyba jeden podpisany z N F Z-em, na całe województwo.
E, E, lekarz ogólny wraz z pediatrą N F Z, e, na punkt laboratoryjny to w zależności chyba od tego, które, że tak powiem, e, jakie jest skierowanie, tak? Poradnia ginekologiczna i urologiczna to będzie e, szpital w Świnoujściu prowadził, tak? Także N F Z, nie?
Czyli to będzie na N F Z.
Ale laboratoryjny to jest konkretna firma wchodzi?
E, tak, jest konkretna firma, która, która w Świnoujściu, która prowadzi punkt laboratoryjny i chce mieć tutaj swoją filię, tak? E, no fizjoterapia to tutaj kolega radny, tak, który prowadzi i ma, i ma, i ma apetyt bardzo
W ramach N F Z-u wszystko?
Załatwiłem sobie.
duży na powierzchnię, powiem szczerze.
Załatwiłem sobie u pana burmistrza.
Stomatologia to pani Kaczewiak, jest pani z, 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 ze Szczecina, która jest ortodontką i która e, przewiduje, że będzie miała tutaj bardzo duży, bardzo duży rynek. E, wy, wy, wynajęła aż dwa pomieszczenia, tak?
Spółki może.
E, ortodonta nie.
Ale to w ramach N F Z-u to jest ortodonta? Nie.
E, endokrynolog i elektrolog.